Dzień dobry. Dziś poznamy określenia różnych chorób i dolegliwości po niemiecku. Choć jest to temat nieprzyjemny, nauka słówek jest niezbędna, by zapewnić odpowiednią opiekę seniorowi. Zapraszamy więc do wspólnej nauki.
Erkältet sein.
Być przeziębionym. Przećwiczmy.
Erkältet sein.
Być przeziębionym.
Krank sein.
Być chorym. Powtarzaj za mną.
Krank sein.
Być chorym.
Gesund sein.
Być zdrowym. Jeszcze raz.
Gesund sein.
Być zdrowym.
Demenzkrank.
Chory na demencję. Przećwiczmy.
Demenzkrank.
Chory na demencję.
Herzkrank.
Chory na serce. Powtórz proszę.
Herzkrank.
Chory na serce.
Nierenkrank.
Chory na nerki. Powtórz proszę.
Nierenkrank.
Chory na nerki.
Leberkrank.
Mieć schorzenie wątroby. Jeszcze raz.
Leberkrank.
Mieć schorzenie wątroby.
Geistig behindert.
Niepełnosprawny umysłowo. Utrwalmy sobie.
Geistig behindert.
Niepełnosprawny umysłowo.
Der Herzinfarkt.
Zawał serca. Utrwalmy sobie.
Der Herzinfarkt.
Zawał serca.
Das Herzklopfen.
Kołatanie serca. Powtórzmy.
Das Herzklopfen.
Kołatanie serca.
Der Schlaganfall.
Udar. Przećwiczmy.
Der Schlaganfall.
Udar.
Der Diabetes.
Cukrzyca. Powtórzmy.
Der Diabetes.
Cukrzyca. Czas na praktykę. Przećwiczmy teraz nowo poznane słowa w zdaniach.
Frau Müller, Sie haben Schnupfen. Ich glaube, Sie sind erkältet. Man muss sich gesund ernähren und viel bewegen, um den Herzinfarkt vorzubeugen.
Wegen des Schlaganfalls hat Frau Müller die linke Seite des Körpers gelähmt. Frau Müller hat Diabetes, also darf sie keine Süßigkeiten essen.
Jeśli chcecie być na bieżąco z lekcjami, zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnej lekcji.